Weathertop.
This was the great watchtower of Amon Sûl. We shall rest here tonight. I'm going to have a look round. Stay here.
Bo zapomniałem polskie tłumaczenie. Ty dalej tu jesteś, Konkwi, siema. I o co tu chodzi? Co ja mam tu robić? Pokaż. Search for sound of Dunedain presence around Watertop. Weathertop. Kurwa, gdzie to ja mam iść? Tam? Chyba tam. Ty ciągle tu jesteś, stary. Ja myślałem, że ty już poszedłeś dawno. Ale to jest ciemna mapa. Widzicie coś? Chyba takie ma być. W sumie to się działo w nocy. Tu jest jakiś dym, stary. Idę tu. Widać. To git.
This blade is of Arnor before its fall. My kin must be close by.
O.
Smoke rising. I must investigate.
Idziemy. To jest heal, nie? Tak, heal. Faithful Protector. Leader of Men. Uuu, leadership. Fajne, fajne.
My friends, what evil fate has befallen you?
O kurwa. O chuj.
Is this all you could muster? I shall not fail.
Ej, kurwa, ich ma tu tyle być? Dobra, dawaj na garda, on i tak wszystkich zabija na hita, to go włączymy na ten. Na guard. Stancję, o właśnie. Chyba w filmie przetłumaczyli to na wichrowy szczyt, okej. Fajny heal. Ja zajeb mu może, co?
This land lies under some dark spell. I must return to the hill.
Return to the hill. Idziemy.
Want a tomato, Sam?
What are you doing?
Tomatoes, sausages, nice crispy bacon.
Put it out, you fools! Put it out! That's nice. Go!
Go na szczyt.
Move, quickly!
Ale wyszło teoretycznie, że rzeczem, co go nienawidzisz gameplayem, wyszedł tak, że jedynie gameplayem Alistairem go przebiłeś. Bo resztą ciężej ci szła jeszcze. Eee, tak, w tego Lola to tak było. Ale kurde, ta gra z tym Zedem trołującym, no chłopie, nie przeboleję tego meczu. To było tak złe, tak mnie to wkurwiło.
Frodo! Frodo!
Back, foul thing! They seek the ring bearer. Stay close. Stay back! The ring draws them.
Careful!
Patrz, co wyciągnął, kurwa, pochodnie, dobrze. Gaduję, że muszę ich bronić. Protect, tak.
Back, foul thing!
Wywalaj, chłopie, normalnie cię.
Begone, fell beast!
Naszczała. Dobra, uciekają, dobrze. One v one mi śmieciu.
Return to the shadow.
O, tu idzie. Jesteś do niczego, Nazgul. Nara, chłopie. Goń go, goń go, kurwa. Kurwa, kolejny tu jest. Chodź, chodź na solo, kutasiarzu.
Keep away from them.
Jeszcze jeden. Dobra, frajerze, nie macie szans. Mam dwa kile.
That's handsome orc.
Ale kurwa się drą. Jesus, jak to w ogóle się drze strasznie. Nie wiem, czy zauważyłeś. O, czekaj, zaraz to przeczytam. Ej, gdzie ty mi tu idziesz, chłopie? Nie wiem, czy zauważyli, ale nie używają tylko A I i voice actingu, ale też voice line'ów z innych gier, na przykład typu z dwóch wież na P S dwa. Eee, nie wiem, nie wiem, czy kojarzę to. Ty, chłopie, on mi bije tu ziomka. Patrz. Kurde, dwóch wież na P S dwa nie pamiętam. Ja pamiętam tego. Eee, ja pamiętam na przykład... Eee, no Powrót Króla, no to, to, to mam na płycie, ale dwóch wież nie, tak samo jak tego pierwszego w Drużyny Pierścienia, co mówiliśmy o tym ostatnio, nie? Kurde, to też tak grałem raz. Zawsze chciałem w to pograć, ale coś mi się zawsze wywalała gierka.
Gdzie one są te Nazgule jeszcze? Dawaj na solo. Dwa punkty. Tam coś idzie. Jestem pewny, że tam coś idzie. A idzie!
Draw far too much attention to yourself.
E, bij ich. Nikt tutaj nie robi mi pleców? Ej, patrz, ten też poszedł w chuj. Dobrze. Ja też nie pamiętam tak dobrze tych starych gier. Wiem, że jestem weteranem, już swoje lata mam, ale aż tak dobrej pamięci już nie. <laughs> Dobra, gdzie oni są? O, idzie coś. Już nie wiem tylko z której strony. Tego jednego nie pokonałeś, chyba dalej tam siedzi. Ale on uciekł. Ja pierniczę, ty rzeczywiście. Stary. Ja nie mogę, ty myślałem, że to już zaliczy, nie? Kurde. Dobrze, że powiedziałeś, to był ostatni.
Strider! Help him, Strider!
He's been stabbed by a Morgul blade. This is beyond my skill to heal. He needs elvish medicine.
Ty, to ja... Gdzieś. <laughs> Dobra. Frodo is poison and I will slowly lose health. Escape water... Weathertop, sorry. And find medicine. Gdzie ja mam iść?
He'll never make it!
Nie wiem, tam pójdę.
Is he going to die?
O, tam.
He's passing into the shadow world. He'll soon become a wraith like that.
I to na speedzie, wszyscy, tutaj. Ty, kurde, on dużo damage'a dostaje. Może, może nie dużo, ale...
Frodo!
Ale non stop.
Hurry! Look, Frodo. It's Mister Bilbo's trolls. Mister Frodo? He's going cold. I cannot go on.
Sam, do you know the Athelas plant?
Athelas?
Kingsfoil.
Kingsfoil, ah, it's a weed.
It may help to slow the poison. Hurry.
Pięć buszów. Okej, one jakoś się świecą? Czy tak? Mam sobie łazić i szukać. O stary. Chyba tam one wszystkie będą gdzieś za tym. O, jest, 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 jest coś.
My strength is coming back.
Mam dwa. Dobra, idź teraz gdzieś tam. Okej. O, mamy. Coraz więcej. Dobrze.
That helped me.
Kurde, nie wiem gdzie teraz. Gdzie może być jeszcze jeden. O kurwa, troll! O, co ty gadasz? Wywalaj stamtąd, uciekaj! Nie. Trolla nie bijemy. Kurde, a ostatni busz będzie gdzie? Kurwa, gdzie to może być? Tam gdzieś musi być. Tu nie ma. Nie wiem, spróbuj w tą stronę iść.
I think I feel better.
Frodo H P? Niewiele. Dobra, mam pięć kwiatków. Dlatego sejwuję. Glorfindel.
If you want him, come and claim him.
O kurwa, ty! Niemożliwe, żeby oni tak szybko umarli, nie? A tu się okazuje, ty, jednak, jednak jest to możliwe.
From the ashes of fire shall
Ej chuj.
Gwaithlin Beriathon.
Berry dostał więcej strzał niż Boromir. <laughs> Coś w tym jest.
Blade is
Dobra.
We
Może coś z tego będzie.
I have made my choice.
Oj, co ja zrobiłem? Nieważne.
We must warn Elrond. Move!
Picia mi brakuje.
Quickly!
Wody znaczy. Builderzy, tak, tak, widzę. Wiesz co? Przede wszystkim to ja sobie zrobię dwóch tych. A teraz dopiero będę robił to.
Building materials.
No i git.
Build up this land.
Light from the shadow shall spring.
The proudness again.
Łe, uciekaj nią! Kurwa mać! Bo ja dupia. Dobra, go w to. No, zajebiście, że jesteście chłopaki, to wypierdalać tam.
From the ashes of fire shall be woken. Some things are certain.
Ty, ale fokusują tą typiarę.
I have made my choice.
Ziomuś.
We have not forgotten.
To już idą kolejni? Nie gadaj nawet mi.
We do not stand alone.
Jaja.
Grace is given me. Let it last.
We fight to protect the last homely house.
You are not bound to his fate.
Imladris must be preserved. We have not forgotten.
Light from the shadow shall spring.
Dobra, tu są te.
We do not stand alone.
No, niech się wpierdolą w, w piki.
Our path is certain.
The moon shall be blade.
No, niby się wjebali w piki, ale... Nie wiem, czy to kurwa tak dużo dało. Dobra, swordmanów. Kurde, ja bym chciał łuczników, no ale nie mam na to kasy.
The proudness again shall be king.
Jestem biedakiem. Ale <laughs> rozjebało mnie to, Merry dostał więcej strzał niż kurwa Boromir.
It is not to lie. Whitening Beriathon.
<laughs> O, zajebiście, ziom, to idź napierdalaj.
Break their line!
Nie wiem, masz ty. Wy też się bijcie może, co?
Light from the shadow shall spring.
Fajnie by było.
You will regret coming here!
Więcej tych łuczników by się przydało.
The moon shall be blade that was broken. I have made my choice.
Dawaj, trample. Przechodzisz przez nich.
I offer only here.
Jak kutas w ciasto. Jebać bastion.
Poor Whitening Beriathon. The proudness again shall be.
Będziemy jeszcze raz stuna, chociaż kurwa resursy coraz bardziej mi się chce tej misji brać.
I offer only here. Light from the shadow shall spring.
Dobra, na wodę, na wodę.
I have made my choice.
Tu się ustawiamy i tu napierdalamy.
I offer only here.
Jeszcze raz. Kurwa, do przodu.
Some things are certain. Onward from Rohan Livron.
Boom. Nice.
I have made my choice.
Where should we build?
Where should we build? Tam.
Coming through! I have building supplies.
A, no i tu mi już brakło.
Why do you fear the past? I have made my choice.
This darkness cannot endure.
Ty, ty i ty. Nie, nie ty, sorry. Ty. Wypierdalać tam.
I remember the Splendor of old Gondolin.
Już więcej nie będę chyba musiał tego powtarzać.
The grace of the Valar protect you.
Bez jajec. A nie ulepszyłem, no to nieważne. Idą? Niziołki jebane? Idą.
The secret fire burns within us all.
Toczą się, kurwa.
This darkness cannot endure. Do not lose sight of the path.
We bring blade and shield to guard Imladris.
Your fiery spirit shan't save you.
Dobrze. I wasza trójka niech se usiądzie tam, na dupie. Bo to jest masakra, co wy odwalacie, ziomy.
It is time to build.
We fight to protect the last homely house.
Dobra, go tam.
Flee if you value your life. You would stand against me without fear.
From the ashes of fire shall be
I have conquered far greater foes.
No i gitara. Teraz się coś dzieje. O kurwa. Zaś te kurwy wargi. Zrób mi więcej tych. A, command pointy. No to nie rób mi nic.
We do not stand alone. Eärendil! Taste Noldorin steel! We have not forgotten.
Dobra, macie kurwa pios- piosenkę.
Ori Tuluvar! Your fiery spirit shan't save you.
A ty wchodzisz tam. W sam środek tego całego gówna. I robisz kamikadze.
light from the shadow shall spring.
You are utterly outmatched.
If anything,
I bum, i horn.
Face our wrath!
Lecicie z nimi.
Imladris must be preserved.
Niziołki są w walce? Kurwa, no tak, przecież... Dobra, wypierdalaj. Ja pierdolę, dobrze, że takie rzeczy mówisz. Jezu, ja zapominam o tych kurwach.
new shall be blade that was broken.
I will not falter.
Ty, ale...
From the ashes of fire shall be woken.
Have you spoken to Lord Elrond?
Jeszcze wy mi się nie wypierdolcie, nie wiem, co to robi. To chyba expa daje.
I have seen the light of Aman.
Gain experience, no to, to dało expa.
New shall be blade that was broken.
A ten? Dobra, też jest.
From the ashes of
The hour
A
fire
of doom is near at
to?
shall be woken.
hand.
Damage. Whatever, niech będzie. Dawaj na defensie, na dupcaj.
Have no fear, my friends.
Spoko, jakoś to idzie teraz.
Have you spoken to Lord Elrond?
Have you spoken to Lord Elrond?
Shall spring.
Hope is not lost.
Gdzie kurwy? Tam!
You will regret coming here! May the grace of the Valar we fight to protect the last homely house.
No.
May the grace Of the Valar protect Eärendil!
Ale długo te upgrade'y się robią, masakra.
There is much to do. I have building supplies. Building supplies coming. Ready your tools.
Bo zbuduj w sumie tu więcej wszystkiego. Ci stoją, ci stoją, to to dobra.
Renewed shall be blade that was broken.
Instrukcje.
This darkness cannot endure.
E...
Stay close to me.
No i co z tego, że to jest unsafe? Tutaj nic nie ma, stary.
Light from the shadow shall
Nie, nie, nie wiem, o co chodzi, ziom. Dobra, idź tam buduj. Dawaj więcej łuczników.
The hour of doom is near at hand.
Taste Noldorin steel!
O kurwa, ty nie masz za bardzo H P, ziom.
Renewed shall be blade that was broken.
You can match our
No fear does not wax
I boom heal.
The secret fire burns within us all. Nanye Laurefindele.
You do not stand alone.
Dobra, masz baner. Tu są trolle. Chyba nie opłaca się tego creepować.
Shadow shall spring.
Hope is not lost.
Tak mi się wydaje przynajmniej. A to co to jest? A, no ale nie mamy mounta na nim. No tak.
Nanye Laurefindele.
Defeat final wave. O nie, final wave.
You are safe in my company. Flame light, flee night!
Kurde, nie mam ulta.
Flee if you
A tu takie jaja.
Shall be king.
Nie mam tego też.
The hour of doom is near at hand.
Ale lipa. No ci w końcu przyszli, kurwa.
We have not forgotten. Eärendil! You do not stand alone.
Dobra, dawaj. Boom, boom.
May the grace of the Valar
Kurwa, tego nie... Ja pierdolę, zapomniałem o niziołkach.
Renewed shall be blade that was broken.
Czemu one są, kurwa, w ogóle tu?
The crown of the shall
A teraz Arwena mi zdechnie. Wywalaj stamtąd, cipo.
Stand fast!
Teraz ten mi się wywala. No nie, no wy jesteście nienormalni.
Have you spoken to Lord Elrond?
There is still hope.
In Ladros we preserve
Wy może idźcie się bić. Masz stuna na nich, czy coś.
Renewed
Nanye Laurefindele.
Jaja jak chuj.
was broken.
You face the Lord of Gondolin!
We will not leave Middle-earth to its fate.
The hour of doom is near at hand.
Light from the shadow shall spring.
Ci stoją, dobra. Dalej nie mam żadnych abilitek.
Secret fire burns within us all.
No nie, no masakra.
Nanye Laurefindele.
I bestow upon you the wisdom of the
Nie wiem, daj komuś level czy coś.
All the witches of fire shall be welcome.
Cokolwiek. A ty idziesz stamtąd, babo, ja pier... Nicze. Idzie stamtąd, idź. Nawet tam nie podchodź, gościu.
Sacred fire burns within us all.
Dobra, udało się, stary. Masakra to jest.
You will regret coming here!
Nie wiem, masz to, masz to, zrób se coś z tym. Macie kamulce.
You do not stand alone. We cannot tolerate their presence here.
Ananya Laurefindini.
Dało rady. Wow.
Valor, honor, take understand.